Pomniki, klejnoty, sznycle. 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 I wiatr otwarty na aluzję matematyczną. Cygaro, guzik, nos, cygaro, guzik, nos. Cygaro, guzik, nos. Cygaro, guzik, nos. Cygaro, guzik, nos. Kochał pewną maszynistkę. Zamiast oczu miała dwa nieruchome pępki. Pan Pambuk jest doskonałym dziennikarzem. Sztywne, wodniste, martwe dzień dobry. Chwiało się w powietrzu. Jaka smutna pora roku.
Rozmowa staje się trochę nudna, nieprawdaż?
Tak, nieprawdaż?
Bardzo nudna, nieprawdaż?
Tak, nieprawdaż?
Oczywiście, nieprawdaż?
Tak, nieprawdaż?
Nudna, nieprawdaż?
Tak, nieprawdaż?
Bezwzględnie, nieprawdaż?
Bardzo nudna, nieprawdaż?
Hej tam! Gdzie biegniesz, człowieku o gwiaździstych szramach?
Biegnę na powitanie dnia, chwalę się w oczach dnia, połykam klejnoty, po podwórkach śpiewam jak martwe koty. Miłość nie zna rydwanów ani rogów myśliwskich, łapiących na wędkę serca jak jajko na twardo.
Hej tam! Co jest, człowieku o krzyku tłustej perły?
2 lata niestety minęły, odkąd rozpocząłem polowanie, ale widzi pan, człowiek przyzwyczaja się do zmęczenia, a jako że umarły jeszcze by chciał żyć, o czym świadczy tak znamienicie w śpiewie wspaniałego naszego cesarza. Waga rzeczy się zmniejsza. Z każdym dniem bardziej.
Hej tam! Skąd jesteś, człowieku w ranach, małżach, wełnach, kajdanach? Człowieku o różnych wyrokach i wypełnionych kieszeniach. Człowieku jak ciastko z geografią?
Kora drzew, apoteoza, kryje robactwa, ale deszcz porusza zegar zorganizowanej poezji. Kasy pancerne banków wypełnione są watą. Człowiek ze sznurków podparty żarówkami jak ty i każdy inny. Na porcelanowym kwiecie zagrajcie nam na skrzypcach niewinności. O wiśnio, śmierć jest krótka i gotowana w asfalcie na trąbie głównej.
Hej tam, panie!
He, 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 he!
Mandarynka hiszpańska i biel tytanowa. Ja się zabiję mam do Magdaleny.
Oko mówi do ust. Rozewrzyj usta na pskierek oka.
Mandarynka hiszpańska i biel tytanowa. Ja się zabiję mam do Magdaleny.
Na łbu szczepionka z poważnej perły spłaszczona jak mimoza.
Czy nie uważa pani, że jest bardzo ciepło? W lecie zwykle bywa bardzo ciepło.
Uroda twojej twarzy jest chronometrem precyzji.
Mandarynka hiszpańska i wielka nowa, ja się zabiję, Magda Magdalena.
Wskazówka pokazuje prawe oko, lewe oko, czoło, brew, czoło, brew, oko, usta, szyję.
Klitajmestra, żona ministra, patrzyła przez okno. Przejeżdżali wiolonczeliści w karocy z chińskiej herbaty, gryząc powietrze i pieszczota otwartym sercem. Piękna jesteś, Klitajmestro. Kryształ twojej skóry budzi ciekawość naszych prąci. Jesteś czuła i piękna jak 2 metry mojego jedwabiu. Klitajmestro, szczękam zębami, jesteś mężatką, zimno mi, boję się, zielono mi. Kwiat mi, gazometr mi, boję się. Jesteś mężatką, szczękam zębami. Kiedy wreszcie zobaczyć, jak dolna szczęka rewolweru zamyka się w moim kretowym pulsu. Bez nadziei rodziny.
Mandarynka hiszpańska i wielka nowa, ja się zabiję, Magda Magdalena.
Zbyt wyczulona na wyroki waszych gustów, postanowiłam zamknąć kran. Odtąd ciepła i zimna woda moich wdzięków nie będzie więcej rozbawiać słodkich wyników waszych potów, miłości serca czy po prostu miłości. Szyję ma cienką, ale nogę grubą. Może z łatwością bębnić palcami o dno w posumowalnym brzuchu, który służy już za piłkę w paru meczach rugby. Nie jest on bytem, bo złożony jest z kawałków. Ludzie prości stawiają sobie domy. Ludzie ważni pomniki.
Ależ tak, ależ tak, ależ tak, ależ tak, ależ tak!
Gdzie? Ile? Dlaczego? To są pomniki. Na przykład sprawiedliwość. Jakieś piękne, regularne funkcjonowanie. Prawie jak tik nerwowy. Albo religia.
Ależ tak, ależ tak, ależ tak, ależ tak, ależ tak.
Z jeziora dwa razy wymoczonego w niebie brodaczy, wyłowiono piękny ranek. Przedmiot ten wymknął się z nozdrzy. Miał lekko kwaśny smak słabego prądu elektrycznego. Ów smak, który w bramie kopalni soli otwiera się na cynk, kauczuk, tekturę, nieważki utrefniony. Pewnego wieczoru, rewidując wieczór, znaleziono przy nim bardzo mały wieczorek. Nazywał się Dobry Wieczór.
Ależ tak, ależ tak, ależ tak, ależ tak.
Ostrożnie, zawołał bohater. Dwie smugi dymów z wrogiej strony domów związały się w krawat i to wzniosło się do pępka światłości.
Ależ tak, ależ tak, ależ tak, ależ tak.
W roztargnieniu złodziej zmienił się w walizkę, co pozwoliło fizykowi stwierdzić, że to walizka ukradła złodzieja. Walc ciągle kręcił się, ciągle nie przestało się kręcić. Tańczył walca.
Zakochani odrywali go po kawałku tańcząc nimi. Na starym murze plakaty straciły aktualność.
Ależ tak, ależ tak, ależ tak, ależ tak, ależ tak.
Można było się zarazić katarem przez ten tik-tak. Za tik-tak życia odrobina śmierci. Ona nazywała się ciągłością.
Ależ tak, ależ tak.
Jedziemy dzisiaj na wyścigi.
Nie zapomnijmy tylko przyrządu.
Dzień dobry, dzień dobry.
Mechaniczny batalion kondycyjny wyściskowy głos.
Klitajmestra wygrała!
Jakże to państwo nie wiecie, że Klitajmestra jest koniem wyścigowym?
Zapasy miłosne prowadzą do wszystkiego. Ale pora jest przychylna, uważajcie przyjaciele, pora jest wręcz zadowalająca. Gryzie słowa, wciąga ciszę w harmonijki. Węże przyglądają się we własnym pas meon. A co robicie z dwa namiotu? Zapytał pośrednik.
Poszukiwaczy i ciekawskich, odpowiedziało ucho. Ona wykańcza cudze nerwy w porcelanowej białej kontrze. Nadyma się.
Wachlarz kryzysu drzewnego, ciało lekkie ze śmiechu w dół.
Pasy transmisyjne młynów sennych dotykają wełnianej dolnej szczęki naszych roślin mięsożernych.
Tak wiem, sny z włosami.
Sny z aniołami.
Sny tekstylne, papierowe zegarki.
Sny z dużej litery opisujące uroczyste otwarcie.
Anioły na helikopterach.
Tak, wiem.
Anioł rozmowny.
Tak, wiem.
Anioły jak poduchy.
Tak, wiem.
Anioły z lodu.
Tak, wiem.
Anioły ze środka.
Tak, wiem.
No, pierwsze lody przełamano. Jak mawiali nasi ojcowie do naszych matek w pierwszych wiośniach tęsknienia, które było równie szachtowne jak urocze.
Oto jak godzina rozumie godzinę, a admirał flotylę swoich słów. Zima dziecko mojej dłoni.
Wygrałam mnóstwo pieniędzy.
Dziękuję, nieźle.
Pływam w basenie. Mam naszyjnik z czerwonych rybek.
Dziękuję. <clears throat> Nieźle.
Mam najnowszy udział w amerykańskim języku.
Dziękuję, nieźle.
Już to widziałem w Nowym Jorku.
Dziękuję, nieźle.
Nie rozumiem swych pobłodnych kobiet.
Dziękuję, nieźle.
Codziennie chudnę.
Dziękuję, nieźle.
Jakiś młody człowiek jechał za mną na rowerze.
Dziękuję, nieźle.
W przyszły poniedziałek pójdę do Ameryki.
Dziękuję, nieźle.
Klitajmestro, wiatr wieje, wiatr wieje! Na molach wysypanych żwirem odwróć się tyłem, przerwij wiatr. Twoje oczy są jak kamienie, bo widzą tylko deszcz i zimno. Klitajmestro, czy poznałeś okrucieństwa wojny? Czy umiesz ślizgać się po słodyczy moich słów? Czyż nie oddychasz tym samym powietrzem, co ja? Nie mówisz tym samym językiem? W jakim nieprzewidywalnym metalu topiłaś swoje nieszczęsne palce? Jaka to muzyka i przez jakie tajemnicze filtrowania firanki nie pozwala moim słowom wyryć się w miękkim wosku twojego mózgu? Wiem, że kamień cię żre i kości biją o muskuły, ale nigdy mowa pocięta na szczęśliwe plasterki nie wyzwoli w tobie strumieni białych możliwości.
Zna pan ptasie kalendarze?
Tak no.
365 ptaków. Codziennie jeden ptak ulatuje. Co godzinę jedno pióro spada, co 2 godziny powstaje wiersz. Wycina się go nożyczkami.
Już to widziałem w Nowym Jorku.
Co za filozof, co za poeta, nie znoszę poezji.
To w takim razie musi pan lubić chłodne napoje. Albo krajobrazy zaondulowane jak włosy tancerek. Albo stare miasta, albo wiedzę tajemną.
Znam to wszystko dobrze.
Hej tam, na scenie trochę więcej życia.
Stary bęben dla kwiatów twoich płuc.
Moje płuca są z płuca, a nie z tektury, jeśli o to chodzi.
Ależ proszę pani.
Wypraszam sobie proszę.
Żeberkowanie wielkanocne w klatkach wojskowych. Malarstwo nie interesuje mnie specjalnie. Lubię buchę krajobrazy i szerokie kłusy.
Urocza jest ta wasza sztuczka, ale nic w niej nie można zrozumieć.
Nie ma nic do zrozumienia. Wszystko jest łatwo zrobić i wziąć. Wąskie gardło myśli, skąd wyjdzie bicz. Bicz będzie niezapominajką. Niezapominajka jest żywym kałamarzem. Kałamarz ubierze lalkę.
Śliczna ta pańska córeczka.
Bardzo pani miła.
Interesuje się pan sportem?
Tak, ten środek komunikacji jest nader praktyczny.
Wie pan, mam garaż do wynajęcia.
Serdeczne dzięki.
Wiosna, wiosna.
Kiedy mówię wam, że lata.
Kiedy mówię wam, że ma 3 metry.
Kiedy mówię wam, że ma 4 metry.
Kiedy mówię wam, że ma 5 metrów.
Kiedy mówię wam, że ma 6 metrów.
Kiedy mówię wam, że ma 7 metrów.
Kiedy mówię wam, że ma 8 metrów.
Kiedy mówię wam, że ma 9 metrów.
Kiedy mówię wam, że ma 10 metrów.
Kiedy mówię wam, że ma 11 metrów.
Kiedy mówię wam, że ma 12 metrów.
Kiedy mówię wam, że ma 13 metrów.
Kiedy mówię wam, że ma 14 metrów.
Kiedy mówię wam, że ma 15 metrów.
Kiedy mówię wam, że ma 16 metrów.
Dziękuję, dziękuję, nieźle.
Miłość, sport czy mowa oskarżycielska? Spis treści książek telefonicznej miłości. Miłość! Wezbrana od stuleci ciężarem i liczbą o piersiach ze skóry i kryształu. Bóg jest jedynie tikiem nerwowym. Zręcznie przerzuca strony świata i kieszenie widzów. Śmiertelnie uczesany rzucił na pochybel przyjaźń niesłusznie zestawioną z delikatność.
Kiedy mówię wam, że miłość ma 17 metrów!
Kiedy mówię wam, że miłość ma 18 metrów!
Kiedy mówię wam, że miłość ma 19 metrów!
Kiedy mówię wam, że miłość ma 20 metrów!
Kiedy mówię wam, że miłość ma 21 metrów!
Kiedy mówię wam, że miłość ma 22 metry!
Kiedy mówię wam, że miłość ma 23 metry!
Kiedy mówię wam, że miłość ma 24 metry!
Kiedy mówię wam, że miłość ma 25 metrów!
Kiedy mówię wam, że miłość ma 26 metrów!
Kiedy mówię wam, że miłość ma 27 metrów!
Kiedy mówię wam, że miłość ma 28 metrów!
Kiedy mówię wam, że miłość ma 29 metrów!
Pan ma bardzo ładną głowę. Można ją wyrzeźbić w glinie i wydać potem przyjęcie balowe do przyrody uczcić w klinie. A potem tę rzeźbę kwiatowi zobaczyć. Po co trawy mają powietrze?
Góry! Zdaje się, że Klitajmestra się pali!
Niebo jest zawarte, za to palec otwarty, maszyna do szycia sporty. Rzeka jest zawarta, mózgownica otwarta, maszyna do szycia sporty.
Będzie z tego śliczny materiał na kryształową suknię.
Chce pani przez to powiedzieć, że rozkaz udziela pani wyjaśnień na temat swych notowań giełdowych?
Nie, nic nie chcę przez to powiedzieć. Dawno złożyłam w pudle na taką to, co miałam do powiedzenia.
Wszyscy cię znają i z daleka szczęścia małżeńskiego.
Wszyscy cię znają, dywaniku straconych złudzeń, Krystalizacją.
Wszyscy cię znają formułą pieśni, stopów algebry, numerze bezsenności, mechaniką o potrójnej skórze.
Właśnie, że nie wszyscy mnie znają. Jestem sama w swojej szafie i lustro jest puste, gdy się w nim przeglądam. Lubię też ptaki na końcach zapalonych papierosów, koty, wszystkie zwierzęta i wszystkie rośliny. Kocham koty, ptaki, zwierzęta i rośliny, które są projekcją Klitemnestry na podwórkach, pomiędzy prześcieradła, wazony i na łąkach. Kocham siano. Kocham młodzieńca, który szepcze mi tak czułe słówka i którego skora brzozowa zatarła się o słońce. Ach, sny odświeżają zmierzch napiętej skóry.
Niech pan sobie wyobrazi, drogi przyjacielu, że już jej nie kocham.
Ale o kim pan mówi?
Mówię o tej, którą tak strasznie kochałem.
Ja też straciłem wszelkie złudzenia. Umiłowany koń z mojej stajni postradał siły.
Cóż, mój drogi, trzeba będzie znaleźć innego.
Jak nie śmiało.
Klitemnestro, jesteś piękna. Kocham cię, świetle Albi Polifonusów. Moja krew drży. Oczy masz niebieskie. Dlaczego nie chcesz słyszeć, Klitemnestro, słodkich pocałunków mojego uśmiechu? Dlaczego nie chcesz widzieć czekającej na ciebie gwałtowności mojego oddechu? Czy oczekujesz może jakichś nadzwyczajnych rewelacji o moim temperamencie?
Wielki.
Nieruchomy,
Okropny.
szeroki,
Ostry.
krótki,
Wspaniały.
słaby,
Wąski.
długi,
Chudy.
tłusty,
Wysoki.
szczupły,
Drżący. Jasny.
odważny,
Chudy.
ciemny,
Śmiały.
ładny,
Biały.
giętki,
Głęboki.
perfidny.
Brzydki.
Ciężki!
Niski.
Czarny.
Powierzchowny.
Bezwonny.
Harmonijny. Stromy.
Mandarynka hiszpańska i wielka zawoła. Jak cię zabiję,
Mi to emeryt, koń wyścigowy, 3000 franków, franków, garaż, siła, sprzedaż! To się skończy pięknym ślubem.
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 Idźcie spać.
Idźcie spać.
Idźcie spać.
Idźcie spać!
Idźcie spać.
Idźcie spać! Chyba można cały rozgrzewany normalnie.